Wiosna tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Milicja w całym kraju poszukuje Jerzego Juliana Kalibabkę. Ten uwodziciel, oszust i bandyta, którego ofiarą padła już ponad setka kobiet, wciąż gra na nosie ścigającym go milicjantom. Każde jego zatrzymanie kończy się brawurową ucieczką przestępcy. Kiedy milicjanci zakładają mu kajdanki w jego rodzinnych stronach, aresztant skarży się na silny ból w klatce piersiowej. Mundurowi przewożą go do przychodni lekarskiej na prześwietlenie płuc. Przed rentgenem muszą ściągnąć mu kajdanki. Wtedy Kalibabka wyskakuje przez okno z pierwszego piętra, dobiega do pobliskiego zalewu i ucieka wpław. W mokrym ubraniu, bez dokumentów i pieniędzy, wskakuje do przejeżdżającego pociągu. Kiedy milicja dowiaduje się o jego kolejnych wyczynach, uznaje Kalibabkę za wroga publicznego i decyduje się zwrócić o pomoc do społeczeństwa.
Rysopis. Wzrost sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, szczupły, włosy blond, twarz owalna, oczy niebieskie, często zmieniał uczesanie.
Jerzy Kalibabka przychodzi na świat w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w rodzinie rybaka z Dziwnowa. Po ukończeniu szkoły podstawowej pomaga ojcu w pracy na kutrze. Kiedy ma szesnaście lat, jego ojciec umiera. Zabrakło kogoś, kto kierowałby mną, wyzna po latach dziennikarzowi. Nadal pracuje na morzu, ale marzy o łatwiejszym życiu i wielkomiejskim świecie. Często kłóci się z matką, która chce zatrzymać go przy sobie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku z dnia na dzień zmienia swoje życie. Wyjeżdża do Międzyzdrojów, gdzie podrywa starszą od siebie kelnerkę. Ona utrzymuje go i ubiera. Jednak wkrótce znudzony nią Kalibabka ucieka, pozbawiając ją oszczędności. W Świnoujściu spotyka dwie siostry z Niemiec. Oczarowane przystojnym rybakiem płacą za niego rachunki w kawiarniach i dyskotekach. Pewnego dnia on znika z ich pieniędzmi. Od tej pory w zastawione przez niego sieci będą wpadać tylko kobiety.
No w tych latach ja osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć byłem komendantem posterunku w Dziwnowie. To do tego czasu ja nie znałem go i to nazwisko też mi nic nie mówiło. A Dziwnów jest taką małą miejscowością, że na pewno jakby się przewijał w jakichś tam przestępstwach, sprawach, to na pewno to nazwisko by się przewijało. W niektórych środowiskach to stał się bohaterem. No, z takiej miejscowości małej jak Dziwnów został znany i słynny w całej Polsce.
Kalibabka zatrzymuje się na kilka miesięcy w Szczecinie. Zatapia się w świat nocnych lokali, marynarzy, cinkciarzy i prostytutek zwanych tu mewkami, które modnie go ubierają i uczą podstaw języków obcych. Kalibabka okrada poznane w dyskotekach młode kobiety. Każdego dnia śpi w innym mieszkaniu. W życiu nocnego kowboja towarzyszy mu Marek, kolega z rodzinnego Dziwnowa. Latem w nadmorskich kurortach polują na znudzone życiem wczasowiczki, które w zamian za seks dają im pieniądze i biżuterię. W Zielonej Górze Kalibabka poznaje Elżbietę, która pracuje w zakładzie jubilerskim. To ona uczy go rozpoznawać biżuterię. Od tej pory będzie się przedstawiał jako złotnik.
Razem z Markiem wyjeżdżają do Lublina, gdzie okradają kolejne kobiety. Interesuje ich tylko gotówka, biżuteria i futra. W Gdyni okradają dwie dziewczyny z bogatych rodzin, które zaprosiły ich do swojego domu. W rodzinnym Dziwnowie, po kłótni o inną dziewczynę, Kalibabka rozstaje się ze swoim wspólnikiem. Wkrótce zostaje zatrzymany, ale ucieka konwojującym go milicjantom. Od tej pory zaczyna posługiwać się skradzionymi dowodami osobistymi.
Które wcześniej kradł, albo celowo kradł, kiedy mu odpowiadał rocznik osoby, która odpowiadałby jego, na które przeklejał sobie zdjęcia, fałszując pieczęcie suche.
Niektóre to nie przeklejał zdjęć w ogóle.
To samo zresztą robił w przypadku y, przyjaciółki, której też gwarantował w ten sposób pewnego rodzaju anonimowość.
Przyjaciółki.
Poruszając się, nocował przede wszystkim na kwaterach. Kwaterach, domach wycieczkowych, w miejscowościach turystycznych, gdzie jest duża, duży przepływ ludności i w ten sposób anonimowo mógł występować.
Kalibabka jeździ od miasta do miasta, porusza się tylko ekspresowymi pociągami i taksówkami. Prowadzi wystawny tryb życia, bawi się w najmodniejszych lokalach, ubiera się w peweksach, lubi kozaczki, obcisłe skórzane kurtki i biżuterię. Swoim ofiarom przedstawia się jako złotnik z bogatej rodziny, marynarz lub sportowiec. Wyznając kobietom miłość, wręcza im drogie prezenty, które potem im odbiera. Z akt śledztwa wynika, że jego romanse nie trwają dłużej niż kilka dni. Prawdopodobnie część jego ofiar nigdy nie zgłosiła się na milicję. Te, które decydują się zeznawać, mówią, że roztaczał wokół siebie aurę playboya, był czarujący i szarmancki. Na początku lat osiemdziesiątych do komisariatu M O w sennym poza sezonem Dziwnowie przychodzą zawiadomienia z całej Polski.
Zaczęły przychodzić z Polski pisma o nadesłanie wywiadu środowiskowego z zaznaczeniem, jakich przestępstw dokonał. Zbieranie całokształtu danych o y, osobie, bo i rozmowy z sąsiadami, i kartoteki milicy, milicyjne jeszcze wtedy, ewidencja, na pewno kolegia.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Kalibabka zostaje zatrzymany i doprowadzony na komisariat milicji w Sarbinowie, ale ucieka z niego podczas przesłuchania. Jedzie w góry, uwodzi i okrada wczasowiczki w Karpaczu i Szklarskiej Porębie. W tym ostatnim kurorcie znów wpada w ręce milicji. Udaje mu się jednak uciec z celi milicyjnego aresztu. Od tej pory Kalibabka zmienia metodę pracy. Podrywa dziewczyny, które pomagają mu w przestępczej działalności. Zwykle towarzyszą mu dwie nastolatki. Jedną nazywa swoją panią, a drugą służącą. To one zaczepiają w dyskotekach dobrze ubrane i obwieszone biżuterią dziewczyny.
Pod pretekstem, pod jakąś legendą wyjeżdżali za miasto taksówką do rzekomego znajomego, wujka czy też krewnego, który miał odsprzedać ten płaszcz. Jako że nie wystarczyło sam fakt, że na sobie posiadała biżuterię, płaszcz czy kożuch, jeszcze ze sobą brała pieniądze, które następnie też były jej odbierane. Zwabiona w ten sposób do lasu, bo w lesie albo też za lasem, za przecinką miał się ten dom znajdować. Dziewczyna ta wtedy przekonała się i została tam zwabiona podstępnie. Rozkazywano jej wtedy rozbieranie się z odzieży. Uprzedzano, że będą zdjęcia robione, tylko dlatego, żeby ona potem ich nie mogła szantażować, bo w przeciwnym razie oni będą ją szantażować, wywieszając jej zdjęcia na słupach, względnie posyłając do zakładu pracy czy do szkoły. Dziewczyny te przystawały na groźby, bo niezależnie od tego jeszcze miały y, szantaż ich strony stosowany tego rodzaju, że będą mieć zastrzyki usypiające, które ich ubezwłasnowolni. Nierzadko posuwali się do siły przemocy fizycznej, gdy uciekały, były bite. W tym układzie zmuszane były do rozbierania się. W trakcie rozbierania były wykonywane zdjęcia. Początkowo robił Kalibabka zdjęcia tym dziewczynom. Następnie, gdy ona już była rozebrana, stawał koło niej ubrany, w innych przypadkach już rozebrany i wtedy towarzysząca mu dziewczyna, wspólniczka, wykonywała im razem zdjęcia.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Kalibabka wiąże się z Małgorzatą Z. z Łodzi. Wyznaje jej miłość i obiecuje wspaniałą przyszłość. Ona jest w nim śmiertelnie zakochana. W dyskotekach całej Polski pomaga mu szukać ofiar, a potem bierze udział w oszustwach, zastraszaniu i kradzieżach.
Ja wiem, może dlatego, że się zakochałam, a to był mój pierwszy chłopak. No i po prostu rodziców nie miałam, znaczy rodziców nie miałam w tym okresie, kiedy go poznałam, nie miałam ich przy sobie. Jak szliśmy do lasu, no one już wtedy odczuwały jakiś strach, bo kilka dziewczyn właśnie mi mówiło, że, że już się przedtem bało nas. No i wtedy on mówił, żeby się rozbierała. Jeżeli się nie chciała rozbierać, no to ja w tym trochę też pomagałam.
Wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, kiedy zdjęcie Kalibabki znają wszyscy milicjanci w Polsce, uwodziciel jedzie z Małgorzatą Z. na Podhale. Tam okradają właścicieli prywatnych kwater i młode dziewczyny z bogatych domów. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w restauracji w Szczawnicy Kalibabka jedzący śniadanie z Małgorzatą Z. zostaje rozpoznany przez lokalnego milicjanta. Obydwoje zostają aresztowani.
No, zatrzymany zostałem przy śniadaniu, niestety. Mam takiego pecha. Zawsze, kiedy coś konsumuję, to już kilka razy mi się to zdarzyło. Wystrzegałem się tego, no ale niestety.
Zawsze jestem głodny, jak spotyka mnie taka nieprzyjemność.
Po śledztwie prowadzonym w Nowym Sączu Kalibabka zostaje oskarżony o popełnienie stu trzech przestępstw na terenie całego kraju. Jeszcze przed procesem udziela słynnego wywiadu. Wcześniej stawia warunek. Chce dostać żelazko, którym wyprasuje znajdującą się w milicyjnym depozycie koszulę oraz suszarkę do włosów.
Mógł pan być rybakiem, przecież miał pan kuter, był pan właścicielem kutra, pracowali dla pana inni rybacy, miał pan pieniądze. Dlaczego pan się zdecydował na zmianę trybu życia?
Coś w sobie poczułem takiego nad człowieka. To było tak nagle.
To znaczy nadczłowiek, czyli co? Władca haremu?
To jest... Czy władca haremu? Wydawało mi się, że człowiek zasługuje na coś więcej niż na... niż żeby tylko pracował na morzu, prawda? No po ukończeniu podstawowej szkoły yy, to zacząłem pracować na kutrze. W sumie nic tak nie użyłem. No i można powiedzieć, co bym chciał użyć, prawda, akurat w, w młodym wieku, ale no nie byłem nigdy na kolonii. Nigdy nie byłem na wczasach, nie wiedziałem, co to jest kolonia, wczasy, prawda, jakieś, jakieś przyjemności, jakieś przyjemności od początku pracowało się, prawda. Najważniejsze było to, że chciałem być niezależny od nikogo. Po prostu chciałem się z tego wyzwolić. Te ucieczki, one sprawiały mi przyjemność w pewnym sensie. Że mogłem się sprawdzić, że jestem kimś, że akurat mogę zrobić kogoś, prawda, uciec. No i właśnie te nerwy właśnie tych ludzi, tych funkcjonariuszy, prawda, że oni akurat nie mogą mnie, prawda, złapać, no i to właśnie było to, było to. No fakt, teraz tu jestem. Byli lepsi, naturalnie.
A czy nie myślał pan o tych dziewczynach, które pan skrzywdził? Czy nie było żal ich?
No teraz naturalnie, że myślę. Czy żal? Tak, niektórych żal. Ale uważam, że nie wiem, czy bym powiedział, że to jest moim, było moim powołaniem. Kochałem je wszystkie. Co niektóre bardziej.
I z miłości się je biło?
Czy biło? Były moje.
Niezwykły przypadek Jerzego Juliana Kalibabki wywołuje lawinę komentarzy w P R L-owskich mediach. W ogólnopolskiej dyskusji biorą udział psychologowie, prawnicy i lekarze. Mówi się o syndromie Kalibabki, którego przedstawia się jako przykład moralnej zgnilizny obcej socjalistycznemu społeczeństwu.
Kalibabka w tym czasie to była rzeczywiście znana postać, medialna, że tak powiem, w tamtym czasie. To był stan wojenny, to był osiemdziesiąty piąty, szósty rok. Więc, ale o nim się mówiło. Dlaczego? Bo to była ciekawostka obyczajowa. On generalnie nie był ciekawym facetem, był strasznym łobuzem, miał jakąś tam dziewczynę, która naganiała do niego różne panienki i, i on je gwałcił, bił. E, słowem, był bardzo e, nieciekawą postacią jako, jako, jako obiekt do opowiadania.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przed Sądem Wojewódzkim w Nowym Sączu rozpoczyna się proces Kalibabki. Sąd utajnia wszystkie rozprawy. Przed sądem zeznania składa ponad dwieście trzydzieści świadków, z czego dwie setki to kobiety, ofiary Kalibabki. ósmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, czyli w Dzień Kobiet, Kalibabka zostaje skazany na piętnaście lat więzienia. To najwyższa z możliwych kar za zarzucane mu przestępstwa. W więzieniu Kalibabka dostaje dziesiątki listów od swoich fanek. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku odbywa się premiera serialu telewizyjnego Tulipan z Janem Mączką w roli głównej. Scenariusz oparty jest na aktach sprawy Kalibabki. Tymczasem on w celi więzienia w Barczewie pisze wiersze. Oto jedna z jego fraszek o Salomonie. Z tysiąca wybrał mądrego. Jednego niestety, lecz wśród tego tysiąca nie było kobiety.
Trzeba pamiętać, że ten serial powstał w stanie wojennym. Co się działo w stanie wojennym, w, w, w kulturze? E, pozwolono zrobić jarocin chłopakom, rokowcom, jako wentyl, jako wentyl, żeby gdzieś uszła ta energia młodych ludzi, prawda? To, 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 to było jasne. I ja jestem przekonany, że pozwolenie na to, że myśmy ten serial, te, te w ogóle o tej postaci Zaczęli robić. Był właśnie takim wentylem. Był właśnie takim wentylem, bo jest obyczajowy, nie ma, nie ma tu żadnej polityki, e, prawda? Jest, jest, jest po prostu jakiś bardzo ciekawy facet, ogólnie mówiąc. Ale to też, to się, nie było to wszystko takie proste, ponieważ w tym momencie zaczęły się kłopoty i zaczęły się pytania, czy o takim facecie w ogóle można robić film.
Najgorsze są ranki. Rano się przebudzę, prawda? Po jakimś efektownym śnie następuje rozczarowanie, patrzę na tą kratę, prawda? I jest już nieprzyjemnie. Ale powiem szczerze, że nie zdaję sobie sprawy z tego. Po prostu sam się oszukuję, zapominam o tym, prawda, że, że ja znajduję się właśnie w środku odosobnienia. Można zapomnieć, bo trzeba trochę popracować nad sobą. Aczkolwiek ciężko jest. Ciężko.
Kalibabka w tym czasie siedział w więzieniu, w Nowym Sączu, o ile wiem. W trakcie roboty, osiemdziesiąty szósty, piąty, w tym czasie. On siedział w więzieniu. I ten serial chodził i w więzieniu go oglądano. A oczywiście tam był od razu, prawda, primadonną w tym więzieniu. I on się przyznawał do wymyślonych scen, które myśmy wymyślili, przyznawał się, że to była prawda, bo się go oczywiście kumple pytali, stary, a to było tak, a z tą panienką to tak, a on mówi tak, a myśmy do... A wiem to, wiemy to stąd, że tam pojechała dziennikarka do, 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 do tego więzienia i się go zapytała, no jak pan odbiera ten serial? On mówi, no fantastycznie, że to tak, a to, to pan robił, tak pan był pan, no, no jasne, że tak. Więc on się przyznawał do kogoś, kim w rzeczywistości nie był. Bo ten nasz y, Tulipan, już nie Kalibabka, był postacią barwną. On, ten Jasiu Mączka nadał mu taką e, właśnie sympatyczność e, połączoną z agresywnością, z czymś takim, taką męską, męską jakąś twardością, którą, e, którą niósł ze sobą jako, jako aktor. I, i stąd Kalibabka się przyznawał do takiej postaci, bo był fajniejszy ten nasz Jasiu Mączka niż, niż ten łobuz po prostu. No.
Dzięki amnestii Kalibabka wychodzi z więzienia po dziewięciu latach i ośmiu miesiącach spędzonych za kratami, już w Nowej Polsce. Wraca w rodzinne strony.
Po wyjściu z więzienia to on zachował się normalnie, nie to, żeby gdzieś tam się ukrywał. Po ulicach chodził z twarzą.
Trzydziestosześcioletni były więzień zakłada nad morzem małą kawiarnię. Nazywa ją Cafe Angelika. To imię szesnastoletniej dziewczyny, z którą się wiąże. Jej rodzice są przeciwni temu związkowi. Zawiadamiają policję, twierdząc, że Kalibabka ubezwłasnowolnił ich dziecko.
To była sprawa zawiadomienia rodziny małoletniej Mieszkanki Dziwnowa, która związała się z tym panem i y, zamieszkała z nim. Rodzina chciała y, jakoś spowodować to, żeby ta dziewczyna po prostu wróciła do domu, żeby nie żyła z o wiele starszym od siebie mężczyzną. Postępowanie było prowadzone o prowadzenie osoby małoletniej, o groźby karalne i o znęcanie nad y, osobą najbliższą lub pozostającą w stosunku zależności. Oskarżony ten pan Jerzy bardzo starannie się ubierał, dbał o swój wizerunek, o wizerunek także tej pokrzywdzonej, bo on z tą pokrzywdzoną w sprawie dziewczynką de facto on przychodził, ona cały czas z nim mieszkała i on przychodził na salę sądową razem z nią. Ta małoletnia zeznawała w zasadzie w sposób taki, który był zgodny z linią obrony pana Jerzego, to znaczy, że w zasadzie nic takiego złego jej się nie stało i że ona chce z nim mieszkać.
Oskarżonego Jerzego Juliana Kalibabkę uniewinnia od popełnienia czynu opisanego w punkcie czwartym oskarżenia i w tej części kosztami postępowania w sprawie obciąża również Skarb Państwa. Trzecie, oskarżonego Jerzego Juliana Kalibabkę uznaje za winnego popełnienia czynu opisanego w punkcie piątym oskarżenia z tą zmianą, że czyn ten kwalifikuje z artykułu sto osiemdziesiąt jeden paragraf jeden kodeksu karnego i za to na podstawie powołanego przepisu wymierza mu karę pięć milionów złotych grzywny.
Postawiono mu zarzuty podobne do tych, za które siedział. I dlatego sobie pomyślałem, że warto byłoby się z nim zobaczyć, warto byłoby z nim porozmawiać. O czym mogliśmy rozmawiać? Rozmawialiśmy o kobietach, przede wszystkim o kobietach. A jeżeli już zbaczaliśmy z tego głównego tematu, to wracał do, do czasów, kiedy był za granicą. W taki sposób określał pobyt w więzieniu. Tam ponoć zajął się literaturą, zaczął pisać wiersze. Dał mi do przeczytania kilka wierszy, które wyciągnął z saszetki. Kiedy podchodzi do nas mm, młoda kobieta, no metamorfoza, totalna zmiana. Wyprostował się, ściągnął okulary, przestał mnie w ogóle zauważać. Była tylko ona <laughs> i on. Wymusił na niej, bo ona chciała tylko rozmienić pieniądze. Wymusił na niej, że, że podali sobie ręce. I te ręce tak długo przytrzymywał, <laughs> że, że to już przekraczało takie normy grzecznościowe. Mówił, że wszędzie sobie da radę. Jeszcze o nim usłyszymy, że będzie mieszkać w pałacu.
Jerzego Juliana Kalibabkę odnajdujemy w jego rodzinnym Dziwnowie. Z Angeliką, która urodziła mu dwójkę dzieci, nie żyje od lat. Z ostatnią towarzyszką życia, którą również poznał, gdy miała kilkanaście lat, wziął ślub. Mają piątkę dzieci. Najsłynniejszy uwodziciel czasów P R L korzysta dziś z opieki społecznej. Utrzymuje rodzinę z prac dorywczych i małego sklepiku z warzywami, który otwiera tylko latem. Umówił się z nami na spotkanie, ale w ostatniej chwili wycofał się z niego.
Zdarzyła się sytuacja, Będąc konwojowany w zasadzie do komendy policji w Kamieniu, może rok, dwa po, po, po tym procesie, w zupełnie banalnej sprawie, bo chodziło o wyjaśnienie sprawy związanej z alimentami, też podjął próbę ucieczki. I, i skutecznie na pewien czas zdołał uciec policji. Było to zachowanie moim zdaniem całkowicie nieracjonalne, bo, bo w tej sprawie akurat nic w zasadzie poza wyjaśnieniem ewentualnym, ewentualnym postępowania w sprawie o uchylanie się od alimentów nie było, nic mu nie groziło.
Dzisiaj, wbrew woli dawnego rybaka, nazwisko Kalibabka jest synonimem przestępcy, który uwodzi kobiety tylko po to, aby pozbawić je majątku.